Siema, z tej strony Kamillo the Game. W tym filmiku będziemy w jaskini szukać siekiery oraz mapy, która jest tam gdzieś tam w... no... obozie kanibali. Najpierw idziemy po siekierę tutaj. I w poprzednim filmiku z The Foresta jeden widz poprosił mnie, żeby go pozdrowił. No to pozdrawiam Kacpra Kotasa, jesteś pozdrowiony ode mnie. Pozdrawiam cię. I tu idziemy teraz w głąb jaskini. O, to są te właśnie skrzyneczki, co są potrzebne, to są szmaty tutaj. Są potrzebne te szmaty, żeby na przykład zrobić linę. Bardzo są potrzebne. No i powoli zaczynają brakować. O! <laughs> On mnie przestraszył. Oj. Te jaskinie, z nimi tak nie będzie problemu, to takie trochę słabe są te jaskiniowe. O, tu się upewniam, czy one żyją. Nie żyją na szczęście. Tu już porozwalałem skrzyneczki, dobra. I tam właśnie w tym korytarzu jest pierwsza część do zabawki Timiego, co jest potrzebne na to właśnie zakończenie, co chcę zrobić. Ciekawe, co by się stało, gdyby nie dał tej zabawki. Jakby nie ułożył tej zabawki. Ciekawe. Jeszcze tego nie próbowałem. Otwieraj się. Wody było słychać. Pod skałą woda. Ile mam? sto dziesięć. Dobra. Siekiera jest tutaj po prawo, jak dobrze pamiętam. Tu na szczęście ten nadolnik na mnie nie czeka, więc mogę spokojnie tam przeszukać ten skarbiec, jak to można powiedzieć. O, tu jeszcze patyki są. O, pięknie tutaj dużo łupu. O, wezmę sobie ten sweter.
Tu mój pies warcze, bo ktoś wchodzi do mojego pokoju. Dobra, jestem z powrotem. Tu są puszki, sody. Ja już nie wiem, po co tutaj tyle dynamitu dali, skoro możemy maksymalnie pięć wziąć. O, tu właśnie są do notesu zbierania jakieś znajdźki tutaj. Pędzel jest. Co mogę, że nam pokazywać, że można wprowadzić farbę czerwoną. Co robi farba czerwona, już tłumaczyłem w pierwszym odcinku. Sznury, taśma klejąca. O, a tutaj co widzicie, to jest najlepsza broń w całej grze. Siekiera, to jest najlepsza. Najbardziej polecana na bliski, no na ten, na broń wręcz. Wchodzimy do góry. Znowu ktoś wszedł do mojego pokoju tutaj. To jest właśnie męczące, bo jak główna postać spina się do góry, to męczy się szybko. Więc e, właśnie do góry to trwa długo. Spinaczka po linie. To teraz idziemy po pierwszą część zabawki i pójdziemy szukać jeszcze jeden taki korytarz S M S. Nie S M S, nie S M S-uj tam i tutaj. Powiedziałem coś. Dobra. Idziemy po pierwszą część. A w następnym filmie wyciszę telefon, będzie wam przeszkadzał na pewno. Dobra, wyciszyłem telefon. O, tutaj jest pierwsza część zabawki Timiego. Co potrzebne jest też na fabułę, trzeba zbierać części. Tam nie idę, tam po prostu przeszukiwać, a to będzie dłuższy film. A miałem zrobić siekierę i mapę, co nie? W następnym filmie to mogę zrobić exploring te największe obozie w całej grze, czyli tam gdzie jest mapa. No i jeszcze Będzie... Zrobimy exploit na łódkę. A jeszcze w następnym filmie zrobimy... Znajdziemy katanę i piszcie w komentarzach, pod tym filmem piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym znalazł, czy bym znalazł katanę. Czy mi plącze się język, bo szybko tu mówię. Krzesło tu się ruszyło. Wow. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, że szuka katanę, czy nie chce ta. Jak chcecie, to z miłą chęcią mogę wam pokazać, gdzie jest katana, ale z niej nie będę używał. Czy mogę tak na przetestowanie, ale to jest najlepsza broń. O, co mogę stworzyć bombę przy okazji, tak. O, tak tworzy się bombę. Jeszcze może stworzę sobie łuk jeszcze. O. Piękniście. Nieźle! Takie ubranie? E, koszulka. Czyli, nie, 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 właśnie to chciałem. A to wyrzucić, to wyrzucić miałem. Dokładnie. Sznur kolejny. Teraz szybko tutaj po mapę idziemy. O, już noc jest. Więc tam już przygotowałem sobie taki namiocik, taki można powiedzieć, z liści. I się prześpimy się tutaj. Najgorsze to, że trwa się męczy. O jeny. No, w końcu dotarłem. Z, mogę się przespać. Tu niestety, że jak raz prześpisz się, to już się niszczy, tak od razu. Szkoda. O, jagody by. Zdrowe? Zdrowe. Zjem sobie. O. Aż mam full tych roślin. Teraz idę do obozu tutaj. Tam, znaczy nie tutaj, tylko tam. Tam gdzieś jest obóz. To jest największy obóz, już już mówiłem.
O! Jest. Ale obóz zostawię sobie na następny film. O, tu coś podniosłem. Jakieś krzyki słychać. O, to są właśnie te piłeczki tenisowe, co kiedyś w starszych wersjach były te walizka, co denerwowało to graczy. No i wyrzucali po prostu. No, a to jest w ogóle ogólnie to miejsce, jak umrzesz, nie? I jak umrzesz, no to tu wisisz i musisz się uwolnić. No i wtedy, no cóż, już jest mapa tutaj. Jest tutaj nasza mapa w końcu. Możemy tutaj obczaić, gdzie jesteśmy. Tu kolejna znajdźka. I will go to point says a parents, coś tam, nie wiem. Krwią chyba namalowane, czy farbą tą czerwoną. Walizki porozwalam. Tu już mam ten spray. O, batonik kolejny tutaj. Snack. No. Ale w następnym filmie idę eksplorować wioskę oraz tam gdzieś tam trochę w oddali tam jest. Więc to by było wszystko. Lajkuj to, subskrybuj to, piszcie w komentarzach, klikajcie dzwoneczek, żeby powiadomienia. I piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym szukał tej katany, czy nie. Więc ode mnie to wszystko.